No okej, to może bardzo krótka informacja, bo trochę ciężko jest tak mówić bez, tak, bez konkretnego kontekstu osób który, i konkretnych pytań. Kontekst jest w tym momencie taki, że przekroczyć polską granicę, polsko-ukraińską granicę na ten moment można na kilku podstawach. Jest podstawa klasyczna, czyli osoba wjeżdża z paszportem biometrycznym w ruchu bezwizowym. To jest coś, co działa już od kilku lat. Osoba z paszportem biometrycznym może wjechać na dziewięćdziesiąt dni do strefy Schengen i przez te dziewięćdziesiąt dni przebywać w Polsce bez żadnych dodatkowych ruchów. Jednakże wiemy, że osoby, które nie posiadają paszportów biometrycznych, a nawet takie, które nie posiadają żadnych, żadnego paszportu ani zagranicznego, ani wewnętrznego w Ukrainie, mogą również przekroczyć tą granicę polsko-białoruską, polsko-ukraińską na podstawie zgody komendanta Straży Granicznej i taki pobyt możliwy jest na piętnaście dni. To, co ja bym chciała powiedzieć chyba najważniejszego w tym momencie, to to, że jesteśmy w sytuacji, w której te przepisy za chwilkę diametralnie się prawdopodobnie zmienią. Czekamy na nowe rozwiązania y, polskiego rządu co do legalności wjazdu, co do legalności pobytu, co do wsparcia socjalnego, co do e, ewentualnych procedur uchodźczych, e, czy zastosowania innych narzędzi, innych rozwiązań. Jesteśmy w takim momencie, w którym nie do końca polecamy robić jakikolwiek większy ruch, ze względu na to, że za chwilkę wszystko się może zmienić i za chwilę ta sytuacja może być dla wielu, wielu osób znacznie ułatwiona, jeżeli chodzi czy to o wsparcie socjalne, czy to o dostęp do rynku pracy. Więc to, co jest, to, to co doradzamy na ten moment, to jest wstrzymanie się ze składaniem jakichkolwiek wniosków, ponieważ na ten moment nie wiemy i co będzie najdogodniejsze. Czy to będzie składanie wniosków o ochronę międzynarodową, czy składanie wniosków o zezwolenie na pobyt czasowy, czy jednak te nowe rozwiązania zalegalizują z mocy prawa pobyt osób, które przekroczyły granicę w ostatnich dniach. Jest to bardzo dużo niewiadomych. Na ten moment jednak tak naprawdę najrozsądniej jest się troch-, trochę wstrzymać po to, żeby przypadkiem nie być w procedurze, która niekoniecznie może być dla nas najlepsza i może nam pewne rzeczy tak naprawdę w przyszłości utrudnić, a nie ułatwić. I to jest chyba ten <laughs> przekaz, który najbardziej bym chciała przekazać na ten moment, że osoby, które już są w Polsce, żeby na chwilkę się wstrzymały z podejmowaniem jakichkolwiek znacznych ruchów w postaci składania przeróżnych wniosków, bo za chwilę ta sytuacja może wyglądać całkiem inaczej.
Co do jeszcze dodatkowych rzeczy, jeżeli przekraczamy granicę polsko-ukraińską, najlepiej jest się zarejestrować w punktach recepcyjnych, które są przy granicy. Nawet jeżeli mamy jakieś zapewnione, zapewnione miejsce zamieszkania w, w którymś z miast, jest dobrze być w tym systemie zarejestrowanym. Jeżeli nie mamy miejsca zamieszkania, rząd w tym momencie oferuje tymczasowe miejsca zakwaterowania, ale właśnie do tego, aby być skierowanym do takiego miejsca, musimy się zarejestrować. Najlepiej przy granicy, ponieważ w różnych miastach takie, taka rejestracja może już bardzo różnie wyglądać. Żana, chciałabyś coś dodać do tego?
Ja mogę tylko dodać, że jeżeli osoby znajdą się we Wrocławiu, to takim punktem recepcyjnym, tymczasowym jest punkt na dworcu P K P, zorganizowany przez Dolnośląski Urząd Wojewódzki. Albo jeżeli osoby akurat mają problem z miejscem zamieszkania, to mogą przyjść do nas na ulicę Świdnicką dziewiętnaście do przejścia dialogu. To jest takie przejście podziemne, tak jak widać za moimi plecami osoby chodzą za szybą i my w tym momencie kierujemy osobę do akademików, jakby, które udostępnił, udostępniło miasto. Ja tylko na sekundkę chciałam się wtrącić i dodać, że generalnie śledzimy taką stronę rządową, która została stworzona, uruchomiona specjalnie na potrzeby osób przybywających z, od strony Ukrainy i to jest strona u a kropka gov kropka p l. To jest strona Urzędu do Spraw Cudzoziemców i jakby tam pojawiają się podstawowe i najważniejsze informacje dotyczące osób przekraczających granicę.
Dobrze, to mam pytanie. Jeżeli są rodzice, którzy mają paszport ukraiński, a dzieci nie mają paszportu, muszą mieć przy sobie akt urodzenia, jeżeli to są dzieci do osiemnastego roku życia. Czy to prawda?
Jeżeli osoba nie ma paszportu, to powinna mieć ze sobą jakikolwiek dokument tożsamości, tak aby nie było problemu z ustaleniem tożsamości. W przypadku małoletnich dzieci akt urodzenia jest tutaj kluczowy, ponieważ on wskazuje od razu, kto jest rodzicem tych dzieci, więc wiemy, że poruszają się one z opiekunem, więc tu myślę, że akt urodzenia będzie obowiązkowy.
Ja może zadam, może dopytam tylko Magdy, jeżeli na przykład os- dzieci przewozi osoba, która nie jest opiekunem, jest ich krewną albo znajomą rodziców, to jak to w ogóle działać w tej sytuacji?
Tak.
Może opowiesz o tym.
Mhm. Wtedy potrzebujemy tak naprawdę zgody rodzica na to, że to dziecko będzie przekraczać granicę z kimś innym. Najwygodniej by było również posiadanie zgody obojga, obojga rodziców. I teraz tak naprawdę w tej zgodzie powinna być zawarta informacja, że osoba może, dziecko może przekroczyć granicę z tą osobą, może przebywać potem w Polsce z tą osobą i ta osoba może podejmować decyzję, decyzję w sprawie tego dziecka. Takie, taka zgoda powinna być potwierdzona notarialnie. No jeżeli się nie uda notarialnie, to, to zwykle bez tego potwierdzenia notarialnego powin, nie powinno być problemu z wjazdem do Polski, ale jeżeli jest taka możliwość, to niech taka zgoda będzie potwierdzona notarialnie. I tak samo najlepiej by było, gdyby była to zgoda od obojga rodziców. W praktyce jednak wiemy, że i ukraińska strona przepuszcza bez zgody drugiego rodzica, o ile, tylko tu bardziej w sytuacji, kiedy przekracza się granicę tylko z jednym rodzicem. W przypadku opiekuna jakby innego nie do końca wiemy, czy będzie ok przekraczanie ze zgodą tylko jednego rodzica, ale no mamy też takie sygnały, że z polskiej strony wpuszczane są wszystkie osoby niezależnie od tych, od tych dokumentów. To może być istotne dla późniejszych czynności, tak? Bo przekroczenie granic będzie czymś pierwszą czynnością, ale jeżeli dziecko będzie w Polsce z innym opiekunem niż rodzice, no to mogą być kolejnego róż-, rodzaju różne problemy, czy to potem w szkołach, czy w opiece zdrowotnej, a więc no, najlepiej mieć notarialnie poświadczone takie oświadczenie, taką zgodę dziec-, na, na wyjazd dziecka podpisaną przez obojga rodziców. To jest najlepsza sytuacja.
Tak, wiem. Tylko chciałam jeszcze tak dopytać, bo jeżeli rodzice, bo mi chodziło bardziej o to, że jak dziecko jedzie z rodzicami i ci rodzice posiadają paszport, natomiast dziecko nie posiada paszportu. Tak, no to powin, powinno mieć akt urodzenia, rozumiem, ale co będzie dalej z tym dzieckiem, czy jakie formalności trzeba dopełnić na miejscu, czy trzeba gdzieś się zarejestrować, czy gdzieś się zgłosić? Jak to wygląda później, te formalności?
To jest odpowiedź, Tak, i to jest ta odpowiedź, <laughs> do której będziemy dzisiaj powracać wielokrotnie. Na ten moment nie wiemy, jakie będą najlepsze ścieżki. Tak? W klasycznej sytuacji, w momencie, w którym ktoś nie ma dokumentu tożsamości, nie jest możliwe złożenie wniosku o zezwolenie na pobyt czasowy zwykle, tam są pewne też odstępstwa i w takiej sytuacji pewnie byśmy radzili składać wniosek o ochronę międzynarodową. Jednakże na ten moment nie wiemy, jakie wyjścia będą najlepsze dla osób uciekających z Ukrainy i nie wiemy jeszcze, jakie rozwiązania systemowe zaproponuje rząd. Władza dobrze wie, że wiele osób przekracza granicę bez dokumentu tożsamości, szczególnie małoletnie osoby. Mamy tego, mają tego świadomość i mamy nadzieję, że na to dostaniemy konkretne rozwiązania, co robić dalej. Czy konsulat będzie wydawał jakiś dokument, czy jednak urzędy będą bez tego paszportu, będzie możliwość składania wniosku. Tu jest wiele różnych rozwiązań możliwych, a na ten moment nie wiemy, co będzie zaproponowane jako ta najlepsza ścieżka. I tak jak mówię, w klasycznej sytuacji pewnie składalibyśmy wnioski o ochronę międzynarodową, a na ten moment zalecamy się wstrzymać i poczekać na to, co zaproponuje nam rząd w nowelizacjach ustawy.
Dobrze, to mam następne pytanie w sprawie obywatelstwa ukraińskiego, ale chodzi o D N R i N L, o D N R i L N R.
Mhm.
Pewnie, nie wiem, czy Tomasz kojarzysz. Jeśli chodzi o terytorium Ukrainy, to osiem lat temu, jak była wojna, to nastąpił podział.
Tak.
I właśnie chodzi o... Tak, bo chodzi tutaj o, o Donieck, jak został zajęty. Dobrze, to jeszcze tak. Właśnie chodzi o te dwa terytoria. Jeśli chodzi o osobę, która posiada paszport i na przykład nie może przejść do tego drugiego terytorium i chciałoby przez Rosję, przez Białoruś dotrzeć do Polski.
Mhm.
I pytanie, jak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o granicę z Polską i Białorusią? Czy taka osoba będzie wtedy przyjęta?
No to jest pytanie, na które chyba nie jestem w tym stanie w tym momencie odpowiedzieć w ogóle, ze względu na to, że od sześciu ponad miesięcy mamy kryzys na e, granicy polsko-białoruskiej, na której e, Polska zalegalizowała wywózki i pushbacki tak zwane i nie wiemy, jak będą traktowane tam osoby z ukraińskim paszportem, ponieważ nie do końca istnieje tam, nie istnieją tam takie punkty wsparcia i punkty odprawy działające tak jak po stronie, po, po stronie granicy polsko-ukraińskiej. Więc na ten moment ciężko jest stwierdzić, czy będzie możliwe przejście w ten sam sposób przez punkty odprawy na granicy polsko-białoruskiej, czy będzie to w jakiś sposób utrudnione. W momencie, kiedy ktoś udowodni dokumenty potwierdzające pochodzenie ukraińskie, powinien być na każdym punkcie w ten sam sposób traktowany, ale na pewno jest to dużo mniej dostępne przy granicy polsko-białoruskiej niż przy granicy polsko-ukraińskiej na ten moment.
Dobrze, jeszcze mam kolejne pytanie, jeśli chodzi o dzieci. Na przykład jeżeli nie ma tego zaświadczenia notarialnego i na przykład dziecko jedzie z matką albo ojcem i nie ma drugiego, zgody drugiego rodzica na przejazd przez granicę, to ile dni może taka osoba przebywać na terytorium Polski? Czy jest jakiś limit, czy nie ma limitu?
Zgoda na wjazd nie wpływa w żaden sposób na czas pobytu w Polsce. Zgoda bardziej będzie wpływać na to, czy zostanie osoba przepuszczona z dzieckiem, ponieważ polska strona deklaruje, że wpuszczane są osoby no, w przeróżnych sytuacjach, a po stronie ukraińskiej na ten moment jest informacja, że raczej podchodzi się dość liberalnie do tego, jeżeli nie ma zgody drugiego, drugiego rodzica. Jeżeli wynika jasno, że właśnie dziecko podróżuje z tym drugim rodzicem, ale to, czy ta zgoda jest, czy nie, nie ma żadnego wpływu na późniejszy czas legalnego pobytu w Polsce.
Mhm. Skąd w ogóle takie pytanie? Moja córka, jeśli chodzi o moją córkę, to na Ukrainie akurat są inne przepisy, natomiast moja córka jak była w szkole, to, to w drugiej szkole właśnie były pytania o ojca dziecka. A natomiast ja mam w przepisach ukraińskich wpisane drugie nazwisko, Jakby miałam poświadczenie, że jestem matką samotnie wychowującą dziecko, natomiast w akcie urodzenia tak było wpisane, było właśnie w szkole pytali się mnie o, o, drugie, o drugiego rodzica i w tych dokumentach z Ukrainy nie było konkretnych informacji na ten temat. Jakoś udało mi się tą kwestię załatwić, ale właśnie stąd moje pytanie, jakby taka sytuacja miała miejsce, na przykład jeżeli dziecko chcia-, miałoby dalej uczęszczać do szkoły w Polsce, to jakby wyglądała sytuacja, gdyby nie było właśnie tego drugiego rodzica.
Na ten moment nie wyobrażam sobie, żeby po polskiej stronie były problemy w przypadku, kiedy małoletni jest z jednym rodzicem, ponieważ już wiemy, że będzie ogrom sytuacji, w których dzieci będą bez rodziców, a z opiekunami, którzy mają takie zgody od rodziców, bądź czasem nie mają w ogóle takich dokumentów. Więc naprawdę wydaje mi się, że w sytuacji, kiedy jeden rodzic jest i ma dokumenty potwierdzające, że jest rodzicem i, i to wynika, wynika z aktu urodzenia, nie wydaje mi się, żeby były jakiekolwiek problemy z tym, że nie mamy zgody od drugiego rodzica, czy to do zapisania do szkoły, czy w innych sytuacjach, ponieważ będziemy się mierzyć z dużo trudniejszymi sytuacjami, gdzie dzieci będą pod opieką kuzynostwa, znajomych i z tym tak naprawdę będziemy musieli sobie bardziej radzić. Już nie wspominając o tym, że będą również małoletni bez opieki.